Jedne z najlepszych wystaw czasowych przygotowuje Städel Museum we Frankfurcie, przed którym właśnie stoję, bo staram się nie ominąć żadnej tutaj wystawy. Każda jest bardzo ciekawa. Są tutaj często takie blockbustery. W przyszłym roku w marcu zaczyna się chociażby wystawa Claude'a Moneta poświęcona jego obrazom malowanym na wybrzeżach Normandii. Ale w tej chwili w Muzeum Städel mamy wystawę, która może nie przyciąga aż tak dużych tłumów, ale jest też warta odnotowana. Jej bohaterem jest Carl Schuch, artysta, który chyba nie jest powszechnie znany i pamiętany, a należałoby to zmienić. To artysta austriacki, ale tak naprawdę większość swojego życia spędził poza granicami ojczyzny, w różnych krajach, ale sporo czasu też w, we Francji. I tak właśnie jest ta wystawa zatytułowana Carl Schuch i Francja. Tutaj na banerze widać, że wypisane są słynne nazwiska francuskich malarzy, których prace tutaj również się pojawiają. Ale wystawa wbrew temu tytułowi nie jest poświęcona tylko kontaktom Karla Schucha ze sztuką francuską. Ponieważ urodził się w Wiedniu, w związku z tym to tam zdobywał swoją edukację. Można chociażby tutaj zobaczyć do porównania obraz Ferdynanda Georga Wandmüllera. Ważne też były związki Karla Schucha z realistami niemieckimi i również tacy artyści tutaj, takie prace tych artystów są tutaj pokazywane jako porównanie, chociażby obrazy Wilhelma Leibla. No więc właściwie jedna trzecia, można powiedzieć, wystawy wcale nie dotyczy Francji, chociaż później, to zresztą dosyć oczywiste w wieku dziewiętnastym, później właśnie to francuskie wpływy na Karla Schucha są najważniejsze. Ale też nie są one aż tak oczywiste, ponieważ był zachwycony obrazami Claude'a Moneta, chociaż impresjonistą właściwie nigdy nie został. Czasami jest też nazywany niemieckim, czy właściwie bardziej austriackim powinno być, Cézanne'em.
I porównanie z obrazami ojca modernizmu też wypada niezwykle ciekawie. Poza tymi współczesnymi odniesieniami, które tutaj możemy porównywać na tej wystawie w bardzo licznych zestawieniach, trzeba też nie zapominać o inspiracjach sztuką dawną. W przypadku Carla Schucha szczególnie ważne było malarstwo holenderskie siedemnastego wieku, ale też chociażby dzieła Jean-Baptiste Chardina, który tutaj kilka obrazów również na tej wystawie można zobaczyć, mistrza martwej natury, bo Carl Schuch przede wszystkim malował właśnie martwe natury oraz pejzaże, między innymi korzystając z tradycji szkoły barbizońskiej. Bardzo ważnym odniesieniem jest też dla jego malarstwa Courbet. Więc dużo tych nazwisk, dużo tych odniesień można tutaj wymieniać, a wszystko to razem daje niezwykle starannie przygotowaną wystawę z bardzo przemyślanymi odniesieniami. I dlatego to jest wystawa po pierwsze warta polecenia, ale przede wszystkim jest to przykład artysty, którego warto poznać, bo Carl Schuch, chociaż tak jak powiedziałem, impresjonistą nie został, trudno też mówić, że był jakimś wyraźnym prekursorem modernizmu, to był jednak jednym z najoryginalniejszych malarzy dziewiętnastego wieku. Dla niego farba malarska była podstawą, również kolor traktowany w niezwykle ciekawy, czasem chciałoby się powiedzieć już abstrakcyjny sposób, chociaż tak jak powiedziałem, te dążenia do nowoczesności nie są wcale takie oczywiste. Carl Schuch jest po prostu mistrzem pędzla i dlatego warto poznać jego malarstwo.